Zobaczcie, tutaj znalazłem prawdziweczka i Grzesiu mnie tam woła, że ma dwa ładne, ale wyjmę już tego mojego, ale ma korzeń. Dobra, i idę w kierunku Grzesia. Zobaczcie, ja mam takiego. Jest szansa, że będzie zdrowy, bo o, Grzesiu tam już zrywa. U, jeden to widzę bardzo ładny. Ale nie, jednego widzę tego, co jeszcze rośnie, a ty już jednego wyjąłeś. Nie, nie. A, to nie, to okej.
O, tu zobacz, taki wesoły.
Idę, widzę już się. Tego po prawej widziałem, tego po lewej nie. Zobaczcie, jakie
O, tam jeszcze taki jest.
piękniusie grzyby tutaj znalazł Grzesiu. Ten gość. Będziesz na filmie, nie przejmuj się. O, mój jest...
No niestety.
A mój jest zdrowy, patrz Grzesiu. Zobacz.
A. Też to może i ten
Trafił się zdrowy. Grzesiu!
Ten duży był zdrowy.
Grzesiu, jak sprawdzisz tego, to zerknij tam, bo tam mi się wydaje, że jest prawdziwek. Poczekam, aż Grzesiu obierze. Zobacz Grzesiu, tam mi się wydaje, że masz prawdziwka.
Już.
Maluszka masz. O, spójrz Grzesiu, tam na tej górce, koło tamtego drzewka. Widzisz tam to drzewko po prawej stronie? I tam mi się wydaje, że jest prawdziwek. Popatrzymy, czy Grzesiu pójdzie i czy będzie prawdziwek.
No to jest chyba ten gość.
Pokaż. Mówi, że to jest podgrzybica. Tak, to jest podgrzybica albo goryczak żółciowy. Tak, tak, tak. Dobra, sorry, przepraszam. Wiesz, z daleka ci go pokazywałem. To nie złośliwie. Dobra, szukam. Grzesiu tu za mną spaceruje, a ja tu, zobaczcie, znalazłem. Ale już go nie będę podnosił. Krasnoborowik, ale strasznie już stary. O, tam jest drugi krasnoborowik. Już widzę starego kolejnego krasnoborowika. O, tu jest po lewej stronie. Tam bliżej.
O, tu jest ładny.
No to bierz go, Grzesiu. Bierz, Grzesiu. Ja patrzyłem na tamtego, wiesz? No, zobaczcie, Grzesiu ma krasnoborowiczka. A tam jest stary. Szukamy dalej. O, Grzesiu koło mnie znajduje. Ja się patrzę na tamte i nie rozglądam się za grzybami, a Grzesiek koło mnie znajduje grzyby. Widzicie? Zobaczcie, tu jest borowiczek, a teraz Grzesiek niech go znajdzie. Wy go już widzicie. A teraz Grzesiek niech go znajdzie, bo ze swojej strony go nie widział.
Nie patrzyłem.
Nie, ale nie widziałbyś go z tamtego miejsca.
Co jest?
Nie, to jest no, za drzewem, dlatego ci mówię, że z twojej pozycji byś go nie widział.
O. To z tymi takimi kapeluszami są piękne.
Tak, tak, bardzo ładne. I dlatego mówię, z twojej pozycji byś go nie widział, a ja już tym razem to pójdę i ja sobie zbiorę. I teraz tak, Grześka wyślemy tam do prawdziwka. Patrz Grzesiu. 15 metrów przed tobą jest prawdziwek. Tam, tam, tam Grzesiu. A tam ja widzę następne dwa. Tu idziesz, Grzesiu, patrz, tam, tam, zobacz Grzesiu. O, tam masz na wprost prawdziwka.
No, no, no.
I Grzesiu idzie tam, a tutaj też zbieraj.
A tutaj?
Ty mi zbierasz pod nóg, ja patrzę daleko.
Także ja idę do tych dużych. Tu widzę trzy. Grzesiu tam zbierze tego małego i plus tego dużego. Dobra, nagram szorcika z tego, bo są trzy ładne prawdziweczki. Dobra, ja podejmuję grzyby. Mam tu 6 grzybów, 6 prawdziwków. Także weźmiemy też coś dla siebie. I patrzcie, zdrowy. Ha! Pierwszy zdrowy. Podejmujemy pierwsze dwa zdrowe, przepraszam. Podejmujemy tu następnego. Ten niestety robaczywy. Już go od razu kroimy. O, tu jest szansa. Dobra, tu jest taki kawałeczek. Tu mam następnego. I ten zdrowiuteńki. Tu mamy tego takiego jakiegoś wydłużonego. Nie wiem, co to za dziwny grzyb. Zobacz, Grzesiu, jaki dziwny prawdziwek. O, Grzesiu, coś ty nie? Tego mu nie będziemy zawracać głowy. Dobra. I tam widziałem jeszcze jednego. Już do niego idę. Kawałeczek dalej rósł. A tu pod drzewkiem. Taki bobasek malutki. Podejmujemy go. Zobaczcie. Taki. I zdrowiuteńki. Ha. Bardzo ładnie. Będzie piękna marnatka. Idziemy z Grzesiem szukać dalej. Patrzę tam wyżej. Takie ładne jodełki. Mam ochotę do nich zajrzeć. Zobaczymy, co tam rośnie. Czy cokolwiek rośnie. O, tam stoi mój samochód. Także widzicie, kręcimy się bardzo blisko. Tu zawsze chodziłem. O, już widzę prawdziwka, także nie będę się wyłączał. Widzę też kolczaka obłączastego, że tu trzeba pochodzić. Tu jest kolczaczek, ale go nie bierzemy. O, tu są następne kolczaczki. A tu jest prawdziweczek. I tego zabieramy.
Opa. Zbieramy go i idziemy dalej. Zobaczymy, czy zdrowy. No popatrzcie, tutaj te grzyby są zdrowe. Nie wiem, jakim to sposobem, ale tak jest. Dobra, odbijemy w lewo. Bo skoro trafiają się tu prawdziwki, trzeba pochodzić. Słucham? Tak, jestem. Grzesiu, jestem tu cały czas w okolicy, nie bój się, ja ci nie ucieknę. Tu jesteśmy koło samochodu. Dobra, tu jest kozaczek, o. Dobra, poczekam chwilę na Grzesia i pójdziemy dalej. Tam ma prawdziwka, niech sobie go podejmie. Tu jest Grzesiu. A tutaj jest taki rozszczepiony prawdziweczek. Pękł aż, bo mu gałąź przeszkadzała, ale dalej rósł. Dobra, zostawiamy Grzesia z nim. Idziemy dalej szukać. Tu jest bardzo grzybny las, Grzesiu. Zobaczcie, mam prawdziweczka. Kolejnego. Nie. To ci już mówię, że nie, tam byłem. Mamy kolejnego. Zdrowiuteńki. Także teraz z Grzesiem tu pochodzimy trochę. Pójdziemy w lewo i zaczniemy tam troszeczkę niżej schodzić. I będziemy szukać tu prawdziwków. O, zobaczcie, tam jest piękny prawdziwek i damy go Grzesiowi. Zbieraj, Grzesiu. Ty mi wyjmujesz spod nóg, ja ci będę znajdował te dalekie. Ładny, grubiutki korzonek. Pokaż go, Grzesiu. O, zobaczcie, jakiego Grzesiu ma ładnego.
Ale podejrzewam.
Dobra. O, tu jest... Tu Grzesia od razu zawołamy, bo jest bardzo duży. Aż się wygiął i przewrócił. Tam jest następny duży. O, tu Grzesiu będzie miał dużo sprawdzania. Zobacz, Grzesiu, jaki tu jest ładny.
O, fajnie.
Nie wiem, czy się będzie nadawał. A patrz, Grzesiu. A tam jest dalej, pod gałązkami, jest drugi taki duży, widzisz? Kapelusz widać. Także masz dwa grzyby do zebrania. Już wiesz, dlaczego chciałem cię tu przyprowadzić? <laughs>
To chyba raczej. Chociaż jednego znalazłem takiego.
Może się trafić, Grzesiu, że będzie część kapelusza nawet zdrowa. A tamten drugi?
Ten jest rozmiękły.
A to, no to wiesz, no deszcz trochę było. Ale to nic, poszukamy tu innych. Dobra, szukamy dalej. Grzesiu tam sprawdza, ten pierwszy był nie nadający się.
Ale jeszcze tu pochodzimy. Może trafimy jakiegoś nadającego się. Dobra. Teraz kawałeczek dalej przeszedłem i zbieram krasnoborowiki. Grzesiu tam trafił na miejscówkę, co zostawiłem dużo kozaków. I... Tak, nie bierzesz, ale mówię, że trafiłeś i je widzisz. Że ich jest tam bardzo dużo. Nawet wam tego nie nagrywałem. Ale kozaków to tu jest mnóstwo. Idę do kolejnego krasnoborowika, tym razem takiego dużego. Będzie w sam raz na sosik. O, tutaj jest. Grzesiu coś tam zbiera. Co tam, Grzesiu, trafiłeś? O, zobaczcie, takiego prawdziwka Grzesiu trafił. No i bardzo dobrze. A ja go minąłem, bo z daleka dojrzałem krasnoborowiki. Także okazuje się, że mimo, że nie mam wady wzroku, to jestem dalekowidzem, a Grzesiu zbiera te spod nóg. O, ale zobaczcie, tu trafiłem prawdziweczka i go spod nóg widzę. No ale może jakąś mam ukrytą wadę, także trzeba będzie się udać do lekarza i sprawdzić, czy czasami nie stałem się dalekowidzem. Tu mam tego prawdziwka, ale jest robaczywy. O, tu już jest zdrowy. I tu mam dwa ceglaczki. Ja to wolę te ceglaczki. Bardziej mi smakują w marnacie. Ale prawdziwki są lepsze w suszeniu. I niektórzy ludzie lubią je w marnacie. O, mam kolejnego maluszka. Krasnoborowiczka. O, nawet dwa. Bo tu jest pierwszy. Taki ukryty pod ściółeczką. A tu jest drugi. Dobra. Mamy. Grzesiu tam cały czas coś tnie, bo nie idzie w moim kierunku. Także muszą mu się grzyby trafiać. Pospacerujemy tu jeszcze trochę. Już w koszyku jest coraz ładniej. Grześka też. Także jak znajdę 3/4 koszyka, to będę zadowolony. Nie muszę go mieć pełnego, a nawet tyle. Jakbyśmy już wrócili, to też bym był zadowolony, ale pochodzimy. Tu zobaczcie, kolonia muchomorów. Jest ich bardzo dużo. Dobra, szukamy dalej, jak coś będzie, to się włączy. Grzesiu tam idzie w kierunku tego dużego grzyba, co mu go pokazałem. Tak, tak. A ja tutaj mam takiego prawdziweczka. Zobaczymy, Grzesiu pójdzie do niego. Zobaczycie, zaraz dojdzie i nam powie, co to jest. No.
O, zdrowiuteńki mój. Grzesiu mówi, że u niego stan agonalny. Tak przynajmniej odczytałem z jego słów. Czyli mówi kapeć. Dobra. Szukamy dalej. Może jeszcze coś będzie. A tutaj widzę jakiegoś grzybka. Tylko ciekawy jestem, co to jest. O, Grzesiu coś powiedział, o kurde.
Pierwszy podgrzybek.
O, Grzesiu ma podgrzybka. A ja mam chyba podgrzybicę. Tak jest. Tu jest podgrzybica. Tak czy nie?
Pierwszy podgrzybek w tym roku.
Tak, podgrzybica. Albo goryczak. Także widzicie, ale mam tutaj prawdziweczka. Też już go widzę. Zobaczcie, taki ładny. Opa! Już go podjąłem. Taki prawdziweczek. Sprawdzamy, no niestety robaczywy. Dobra, tu już będzie się nadawało. Tu też już jest dobrze. Idę w ten gęsty tutaj młodniczek, bo ja takie młodniczki lubię. Taką gęstwinę przed sobą widzę. I wiem, że zawsze w takich gęstwinach najwięcej grzybów zbierałem jesienią. A czy teraz będą? Pod koniec lipca? Zobaczymy. Kurwa, co to rzuciłeś? Ty rzuciłeś coś?
Nie.
Ja pierdolę. Zobaczcie, jakie piękne grzyby. Tak jak wam powiedziałem w tej gęstwinie. Niech sobie Grzesiu je zbierze, tylko nagram se szorcika. Poczekaj, Grzesiu. Także chwila przerwy. Grzesiu już tutaj podejmuje. I zobaczymy, patrz, wygląda na zdrowego.
No. Nie jest dramatycznie. Nie no.
To jest, nie wiem, czy to nie jest dziura oddechowa. Nie, robaki, dobra. Także Grzesia zostawiamy z tymi dużymi grzybami. Tylko nam powie, czy ich było 4 czy 5. Bo mnie się wydaje, że... Znaczy 4 są na pewno. Ale mnie się wydaje, że ich jest 5, bo tam jest jeszcze góreczka. Także pod góreczką powinien być piąty. I widzicie, właśnie w tej mojej ulubionej gęstwince. Tak ja lubię te gęstwinki i w nich się zawsze trafiają takie piękne grzyby. No i teraz pytanie, 4 czy 5? Obserwujemy Grzesia. Cały czas tam zbiera. No ile, Grzesiu, jest? 4 czy 5?
Trzeci?
Uważaj na głowę. Nie będziemy Grzesia denerwować, bo się uderzył w głowę. Ja mam tutaj pięknego prawdziweczka. O, zobaczcie. To już go podejmiemy. O, jest następny.
Dobra. I zdrowiuteńki. Idę po następnego. Tu jest następny. No ilu, Grzesiu? 4 czy 5? O, Grzesiu mówi, że 6. Że 6 było. Czyli więcej niż widziałem z daleka. Zdrowiuteńki. Dobra, idziemy dalej. Tu widzę wielkiego prawdziwa. Tam nie wiem, czy coś jest. Zobaczmy. Ale nic nie widzę. Tu widzę wielki prawdziwek i dużo muchomorów. Prawdziwek jest tu pod drzewem. Pewnie będzie robaczywy, ale trzeba sprawdzić. O, zobaczcie, jaki piękny. Tak jest, robaczywy. No, może będzie szansa coś wykrojenie. Ale to bardzo niewiele. Tu nie. No dobra. Jest kawalątek. Tutaj nie. Nie. Tutaj też nie. O, a tutaj jest szansa. O, nie, też nie. Także jak widzieliście, cały ten duży robaczywy. Szukamy dalej. Tam był ten prawdziwek, widzicie, jest pocięty. Tam dalej jest Grzesiu. A ja już z daleka dojrzałem kolejnego. Już idę do niego. Teraz się będę rozglądał po drodze. Bo widziałem już, że dużo małych pomijam. Zobaczcie, jaki piękny prawdziwek. Już go podejmuję. Widać, że zjedzony trochę przez żuka. I zdrowiuteńki tu już. Wiem, Grzesiu, trafiają się małe, bo ja sporo małych zbieram tutaj. Zobaczcie, tu dwa kolejne małe. Tak, Grzesiu, trafiają się zdrowe. Nie wszystkie, ale trafiają się. Tu jest jeden. Tu widzę następnego.
Widzicie, jaki robaczywiec. No niestety. Kapelusik też był robaczywy, ale już go tu wykroimy i jest zdrowiuteńki. Tu mam następnego. Trzeba bardzo powoli chodzić przy tych małych. Opa. Jest następny. I też robaczywy. Dobrze, że przeszliśmy na tą stronę, bo po drugiej stronie jacyś straszni krzykacze są. Krzyczą i krzyczą. Dobra. Teraz tu pójdziemy trochę na dół, bo jest ładny las. Grzesiu, tu na dół jest ładny las. Trzeba go obejrzeć. Tutaj jest bardzo ładny las. Niżej trzeba go obejrzeć. Jest dużo gałęzi na przejściu do niego, ale później jest bardzo ładny las. O, dobra. Już wszedłem w to miejsce. Nie wiem, czy to prawdziwek przede mną, czy nie. Zaraz sprawdzimy. Tak jest, mamy prawdziweczki. Małe. Zobaczcie, dwa prawdziweczki pod ściółeczką. U, ten strasznie robaczywy. I ten też. No po prostu niewiarygodny. Tak, bardzo robaczywe. No ale były. Także tu trzeba pochodzić, bo jak są maluszki na wejściu, to mogą być i dalej. Tutaj taki ładny mech, Grzesiu. O, widzę, że już tniesz. Także zobaczcie, Grzesiu tam już tnie. Szukamy dalej. O, tu zobaczcie, już jest następny prawdziweczek. Tu ktoś ciął. Tak, jest bardzo dużo malutkich. Jeden maluszek. Tu jest drugi maluszek. Ten niestety robaczywy. Tu jest trzeci maluszek. I ten jest zdrowutki. Grzesiu, tu masz prawdziwka. Ja mam tu następnego. O nie, to korzonek. Ktoś zbierał. Dalej, dalej, dalej. Tam dalej, za drzewkiem metr. W lewo, widzisz?
Wymiętolone.
A tu ja nie wiem, czy on jest wymiętolony, bo z daleka go widzę. Przepraszam. Także to nie złośliwie, tylko wiesz, z daleka widzę.
Okej. I tu, Grzesiu, masz dużo małych, zobacz. Widzę. Ja mam tu po prawej dużo małych. Tu mam korzenie cięte. Ktoś ciął, także stąd uciekam. Tam masz, Grzesiu. Maluchy widzę. Ja tutaj widzę prawdziwki czy muchomory, bo nie wiem. Idę. I mam muchomory. Ale mam i małego prawdziwka. Już wam go pokazuję. O tutaj. Pochodzimy tu trochę z Grzesiem. Ale tu widać, że jest cięte. Tu ktoś chodził. Korzenie są. Także chwilę przejdziemy i zawrócimy na nasz szlak. Tam nikogo nie było. Tu jednak ktoś już spacerował i te średniaki są powycinane. Chociaż zobaczcie, już jednego widzę. O, tutaj rośnie. Grzesiu, ja idę tak 15 metrów w tamtą stronę i wracam do góry, bo tu ktoś chodził, są korzenie. Także nie ma co tutaj chodzić. O, zobaczcie. Jest prawdziweczek. Już go tutaj tniemy na pół, bo jednak jakąś dziurkę widziałem. No i dobrze, że go przeciąłem. Widzicie, jakie robaczywce. No, dobra. Tyle zdrowego. I tutaj też było robaczywe. O, nie, jeszcze. Już myślałem. O, teraz jest zdrowy teńki. Grzesiu tu tnie następnego. Także mimo, że ktoś chodził, to jednak coś zostawił dla nas. Dobra, włączę się, jak coś będzie jeszcze.